Wyniki sondaży wyborczych, zwłaszcza tych publikowanych tuż po zamknięciu lokali, potrafią dostarczyć wielu emocji, a nawet wprowadzić konsternację, gdy kolejne, bardziej szczegółowe badania zaczynają rysować odmienny obraz preferencji wyborców. Doskonałym przykładem tej sytuacji są wyniki drugiej tury wyborów prezydenckich. Według sondażu late poll przeprowadzonego przez pracownię Ipsos, Karol Nawrocki, Karol Nawrocki mógł liczyć na pięćdziesiąt przecinek siedem procent głosów, podczas gdy Rafał Trzaskowski uzyskał czterdzieści dziewięć przecinek trzy procent poparcia. Frekwencja w tym badaniu została oszacowana na siedemdziesiąt jeden przecinek siedem procent. Dane te stanowią wyraźną zmianę w porównaniu do wcześniejszych sondażu Exit Poll opublikowanego o godzinie dwudziestej pierwszej w dniu wyborów. Ten pierwszy sondaż wskazywał na niewielką przewagę Rafała Trzaskowskiego, który miał zdobyć pięćdziesiąt przecinek trzy procent głosów przy czterdziestu dziewięciu przecinek siedem procent dla Karola Nawrockiego. Szacowana frekwencja w Exit Pollu również była nieco wyższa i wynosiła siedemdziesiąt dwa przecinek osiem procent. Ta rozbieżność naturalnie rodzi pytanie o naturę obu badań i przyczyny, dla których ich wyniki mogą się różnić. Aby zrozumieć te niuanse, warto przyjrzeć się bliżej metodologii obu rodzajów sondaży. Exit poll jest badaniem ankietowym realizowanym w dniu głosowania tuż przy wyjściu z lokali wyborczych. Ankieterzy zatrudnieni przez pracownie sondażowe proszą osoby, które właśnie oddały głos, o poufne wskazanie, na którego kandydata lub którą listę zagłosowały. Główną zaletą tego typu badania jest szybkość. Wstępne wyniki są dostępne niemal natychmiast po zakończeniu ciszy wyborczej, zwykle o godzinie dwudziestej pierwszej. Pozwala to na uzyskanie pierwszego ogólnego obrazu rozkładu głosów i preferencji wyborczych w skali kraju. Przykładem jest wspomniany exit poll Ipsos dla T V P, T V N i Polsatu, który jako pierwszy zaprezentował szacunkowe wyniki. Z kolei late poll to badanie przeprowadzone nieco później, zazwyczaj kilka godzin po zamknięciu lokali wyborczych. W przytoczonym przykładzie Ipsos dla Polsatu opublikował swoje wyniki late poll o godzinie dwudziestej trzeciej zero zero. Kluczową różnicą jest tutaj źródło danych. Late poll nie opiera się wyłącznie na deklaracjach wyborców zebranych w ciągu dnia. Uwzględnia on również rzeczywiste, choć jeszcze cząstkowe i nieoficjalne wyniki głosowania spływające z wybranych reprezentatywnych obwodowych komisji wyborczych. Dzięki połączeniu informacji z ankiet z pierwszymi twardymi danymi dotyczącymi faktycznie oddanych głosów, late poll charakteryzuje się zazwyczaj wyższą precyzją niż exit poll. Jest to bardziej wiarygodne przybliżenie ostatecznego wyniku, ponieważ koryguje ewentualne błędy wynikające z niechęci niektórych wyborców do ujawnienia swoich prawdziwych preferencji lub pomyłek w deklaracjach. Podsumowując, zasadnicza różnica między tymi dwoma rodzajami sondaży leży w metodologii i w momencie ich przeprowadzania. Exit poll dostarcza najszybszych, ale opartych jedynie na deklaracjach szacunków. Late poll, korzystając dodatkowo z napływających cząstkowych wyników oficjalnych, oferuje bardziej dokładny, choć wciąż sondażowy obraz wyniku wyborczego. Należy jednak pamiętać, że oba te badania, mimo różnego stopnia precyzji, nie są oficjalnymi wynikami wyborów. Te ostatnie podawane są wyłącznie przez Państwową Komisję Wyborczą po przeliczeniu wszystkich głosów. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał i chcesz być na bieżąco ze wszystkimi najnowszymi wiadomościami, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. Dzięki.